Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie. Ja nazywam się Iwona Szymala, jestem prezesem Fundacji Żyjmy Zdrowo.
Nazywam się Kalina Gierblińska i reprezentuję Instytut Komunikacji Zdrowotnej. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Chcielibyśmy szczególnie serdecznie przywitać pierwszą damę, pani Agata Kornhauser-Duda. Jest dzisiaj z nami, witamy bardzo serdecznie. Dziękujemy pani prezydentowej za obecność i dziękujemy za to, że przez ostatnich kilka lat, kiedy program Wykorzystaj czas na życie, kampania, którą prowadzi Fundacja Żyjmy Zdrowo, była realizowana i pani prezydentowa bardzo nas wspierała. Byliśmy gościem w Pałacu Prezydenckim, ale też wszystkie tematy bardzo istotne i często bolesne dla kobiet chorujących na zaawansowanego raka piersi zawsze spotykają się z uwagą pani prezydentowej, co jest istotne, bo wiecie panie dokładnie, ile rzeczy jeszcze musimy zdziałać, ile rzeczy jeszcze musimy zrobić. Choć bardzo wiele ważnych rzeczy się dzieje, choćby to tworzenie Breast Cancer Unitów, kompleksowa opieka nad pacjentkami z rakiem piersi, ale jeszcze wiele rzeczy przed nami. Dziękujemy za to wsparcie. Chciałabym przywitać naszych znakomitych gości, pana senatora Waldemara Kraskę z Senackiej Komisji Zdrowia. Witam serdecznie, panie senatorze. Pana wojewodę Bogdana Paszkowskiego, wojewodę podlaskiego. Witamy. Pana Artura Kosickiego, marszałka województwa podlaskiego. Pana Marka Malinowskiego, członka zarządu województwa podlaskiego, odpowiedzialnego za zdrowie. Bardzo dziękujemy Państwu za obecność. Przede wszystkim chciałabym przywitać bardzo, bardzo serdecznie wszystkie panie, pacjentki, osoby działające w organizacjach pacjenckich. Bardzo Wam dziękuję za obecność w czasie dzisiejszego spotkania i brawa dla pań. Bardzo dziękuję za obecność lekarzy, rehabilitantów, fizjoterapeutów, psychologów, chirurgów, lekarzy z Białostockiego Centrum Onkologii. Pani dyrektor, dziękujemy za to, że zechciała Pani być też gospodarzem dzisiejszego spotkania. Dziękujemy Państwu za tę działalność. I witam media, bo bez Państwa oddania i działalności, informacji, które przekazujecie rzetelnie na temat problemów, które my poruszamy w naszej kampanii, też nie moglibyśmy wiele zdziałać. Dziękujemy mediom i witamy Was na naszym spotkaniu.
Witamy serdecznie.
Za chwilę będziemy wszyscy uczestnikami dwóch paneli. Jeden z nich poprowadzi Kalina Gierblińska, kolejny pan doktor Jakub Gierczyński, który jest dzisiaj naszym gościem. Ale chcielibyśmy rozpocząć od wypowiedzi pani prezydentowej. Bardzo serdecznie prosimy i te pani słowa będą na pewno jakąś ważną wskazówką dla nas. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, organizatorów, uczestników, a także dostojnych zaproszonych gości. Jest mi naprawdę bardzo miło, że mogę wraz z Państwem brać udział w tym dzisiejszym spotkaniu. Spotkaniu z cyklu wielu spotkań, które odbyły się już w różnych miastach Polski w ramach drugiego etapu kampanii Wykorzystaj czas na życie. Ja muszę Państwu powiedzieć, że osobiście jest to dla mnie bardzo ważna kampania i jest to kampania, która jest też bardzo potrzebna, ponieważ jest to kampania skierowana przede wszystkim do kobiet z zaawansowanym rakiem piersi, ale jest to także kampania skierowana do całego społeczeństwa. Więc z jednej strony kampania wspierająca i motywująca kobiety z zaawansowanym rakiem piersi do aktywnego życia, ale jest to także kampania uświadamiająca, a przede wszystkim, to wydaje mi się najważniejsze, że jest to kampania, która przełamuje pewne stereotypowe myślenie o tej chorobie, a także stereotypowe postrzeganie pacjentek z tą chorobą. I dlatego ja nie miałam żadnych wątpliwości, żeby objąć honorowy patronat zarówno nad pierwszą częścią tej kampanii, która rozpoczęła się już w 2016 roku, zakończyła w grudniu 2017 roku, a także nad jej drugą częścią, która właśnie trwa, rozpoczęła się w czerwcu tego roku. I ponieważ pani Iwona Szymala będzie pewnie dzisiaj podsumowywała dotychczasowe działania, to ja myślę, że to nasze dzisiejsze spotkanie jest też bardzo dobrą okazją do tego, żeby podziękować wszystkim w tę kampanię zaangażowanym. I w pierwszej kolejności bardzo serdecznie dziękuję autorom kampanii Fundacji Żyjmy Zdrowo, a także wszystkim osobom i organizacjom, które z fundacją współpracują. Wielkie podziękowania dla wspaniałych lekarzy, psychologów, psychoterapeutów, rehabilitantów, którzy na co dzień zajmując się pacjentkami bardzo aktywnie w tych wszystkich spotkaniach, interaktywnych warsztatach i konferencjach biorą udział, dzieląc się swoim doświadczeniem i swoją wiedzą. Serdecznie dziękuję także mediom, przede wszystkim Telewizji Polskiej za dwukrotne już wyemitowanie filmu Chce mi się żyć. To jest, uważam, bardzo ważny, dokumentalny film, bardzo poruszający. Ale dziękuję także mediom za to, że wreszcie ten temat zaawansowanego raka piersi zaczął funkcjonować w przestrzeni publicznej. Cieszę się także, że są z nami przedstawiciele władz parlamentarnych i samorządowych. To bardzo cieszy, że temat w ogóle zdrowia, temat też walki z nowotworami jest Również ważny dla władz i wiem, że tutaj w Białymstoku ta współpraca z władzami samorządowymi wspaniale się układa. Dzięki tej współpracy Białostockie Centrum Onkologii realizuje też różnego rodzaju prozdrowotne projekty. Bardzo ciepło witam oczywiście wszystkie pacjentki, które brały udział w już odbytych spotkaniach i dzisiaj biorą udział w tym dzisiejszym spotkaniu, ale także onkoprzyjaciółki z Fundacji OnkoCafe, z Fundacji Omea Life, a także z Klubu Białostockich Amazonek. I chciałabym Paniom powiedzieć, że swoją godną naśladowania postawą udowadniają Panie, że warto cieszyć się każdą chwilą życia. I dziękuję Wam, że jesteście tak wspaniałą inspiracją dla wszystkich kobiet w podobnej sytuacji, ale myślę, że dla kobiet w ogóle. Życzę Wam przede wszystkim wielu sił i życzę Wam też wszelkiego dobra i wszystkiego, co najlepsze. Cała kampania Wykorzystaj czas na życie pokazuje, że ciężka choroba nie powinna i nie musi wykluczać kobiet z funkcjonowania w codziennym życiu, czy to społecznym, zawodowym, czy rodzinnym. Wręcz przeciwnie. I tutaj myślę, że z bardzo dużym szacunkiem trzeba odnieść się do wszystkich działań podejmowanych przez same pacjentki, które między innymi, myślę, dzięki tym interaktywnym warsztatom potrafią wypracować w sobie i motywację, i odpowiednie nawyki, odpowiednie postawy, o których tak pięknie też mówiły panie z filmu Chce mi się żyć. I właśnie myślę, że tę siłę i tę odwagę możemy wspólnie wspierać poprzez zrozumienie, poprzez empatię, poprzez wyciągniętą dłoń. Ale żeby ta pomoc była naprawdę skuteczna i mądra, to potrzebna jest wiedza. I dlatego tak ważne są te wszystkie akcje edukacyjne, jak ta, w której dzisiaj uczestniczymy. I myślę, że ważna jest jeszcze jedna rzecz, bo tak zastanawiając się właśnie nad tym, co dzisiaj Państwu powiem, to doszłam do wniosku, że w równej mierze potrzebna jest taka bardzo specyficzna zdolność postawienia się na miejscu drugiej osoby i uznania jej perspektywy za równoprawną. I o tym w bardzo piękny sposób pisał świętej pamięci ksiądz Józef Tischner, etyk i filozof. I on mniej więcej to ubrał w takie słowa, że musimy patrzeć na siebie niejako z zewnątrz, ja twoimi, a ty moimi oczami. Musimy porównywać w rozmowie nasze widoki i dopiero w ten sposób jesteśmy w stanie znaleźć odpowiedź na pytanie, jak to z nami naprawdę jest. I myślę, że Bardzo ważne jest też to, w jaki sposób układają się relacje w rodzinie i najbliższym środowisku, w którym funkcjonuje chora osoba. Ja myślę, że my wszyscy, jak tutaj jesteśmy, doskonale wiemy, że każda choroba, a szczególnie choroba nowotworowa, jest bardzo trudnym doświadczeniem. Nie tylko dla samej chorej osoby, ale też dla całej rodziny i bliskich. I jest też takim niełatwym sprawdzianem. Ale myślę, że jeżeli wspólnie jesteśmy w stanie pokonać tę trudną sytuację, to wszyscy czujemy się wzmocnieni, dzięki temu zyskujemy bardzo potężny oręż do tych zmagań i paradoksalnie myślę, że gdy zaakceptujemy tą sytuację, to jesteśmy w stanie jeszcze głębiej przeżywać wspólne życie i cieszyć się każdą wspólnie spędzoną chwilą. Szanowne Panie, Szanowni Państwo, ja myślę, że z tych wszystkich postaw, z tych wszystkich doświadczeń życiowych kobiet, i to są doświadczenia życiowe takie bardzo pełne, świadome, odpowiedzialne, ale też przy wsparciu najbliższych, rodziny, także przy zaangażowanej pomocy lekarzy, my możemy wyciągnąć bardzo ważną lekcję. To jest lekcja człowieczeństwa, lekcja miłości, bliskości i wrażliwości. I mam nadzieję, że kampania będzie nadal tak wspaniale się rozwijać, że będzie pacjentkom dodawać otuchy, że będzie wzmacniać wolę życia, a społeczeństwo stanie się bardziej otwarte na pacjentki i na samą chorobę. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo Pani Prezydentowo za te niezwykle inspirujące, ważne, ciepłe słowa skierowane do pacjentek, ale też do ich rodzin.